Nigdy nie wyobrażałem sobie Minecrafta, że będzie taki, że był kiedyś taki, że były dwa bloki i Stevie. Tylko Stevie. Wtedy jeszcze budowało się na lewy przycisk myszy, a na prawy się niszczyło. Skoro tak jest, no to wybudujmy domek, a potem spróbujemy wywalić jakiegoś Steve'a poza mapę. Nie wiem, czy ładny domek mógłby nam wyjść w takiej wersji? Jak mi już w normalnym Minecrafcie nie wychodzą ładne domki. Ech. No tak. Tylko dwa bloki. A w Minecrafcie normalnym chyba da się teraz tylko trzy. Dobra. I teraz mi właśnie brakuje drzwi do domku. Nie no, nawet ładny domek. Jeszcze tylko dach. Nie no, jak na tą wersję to nawet niezły dom. Ja bym mógł zostawić, ja bym mógł dalej mieć takiego dirta i takiego kobla. Dobra, lecimy w dół. Powiem wam, że to jest jeden z krótszych odcinków na moim kanale. Chociaż najkrótszy odcinek to był make-up. Make-up i koniec. A jeden z najkrótszych, jeśli chodzi o granie, to jest właśnie ten. Bo po prostu to już koniec. Ja się z wami żegnam. Nie wiem, po co zrobiłem z tego odcinek, ale to jest pierwsza wersja Minecrafta. I tak pewnie wszyscy to wiedzą. Nie wiem, nudziło mi się. Więc ja się z wami żegnam. Był z wami spadający Twoj. Nara.